97 wracam na 90. Sprytny zrobił hamówę tym, że sobie odwiózł na krosie z boku pieniądze. I ja go teraz nie wypuszczę za to. Mastwinuję to. 97 do wszystkich jednostek. W momencie, kiedy zacząłby się szturm, albo ze strony... Najpierw scenariusz, kiedy byłby ze strony zewnętrznej w pierwszej kolejności otwarty ogień. Wszyscy funkcjonariusze poza mną oraz Luisem biorą udział w strzelaninie z osobnikami z zewnątrz. Ja oraz Luis, jako że mamy bronie długie, będziemy wciąż obstawiać wejście tak, żeby napastnicy nie zdołali wyjść. W momencie, kiedy ostrzał zacznie się od strony napastników ze środka, ja i Luis oraz funkcjonariusze, którzy mają akurat możliwość strzału, oddają strzał w kierunku muzeum. Reszta funkcjonariuszy proszona jest o otoczenie terenu oraz zabezpieczenie tak, żebyśmy nie dostali w plecy. Przyjęli?
Przyjęli. Czyli jak?
Nie strzelać, nie mam go! Nie, on umiera! Pomóżcie mu! Dobra, podnieś, a ja cię zabiję, jak przeniesiesz go dalej. Ała!
A ktoś streama ogląda.
Tak.
No widzicie, nawet potwierdza.
Ja w sumie ostatni trzymałem jelenia. Tak, to ja oglądam, sorry.
No co? Nie wierzę.
No to jest Unmarked Victoria.
No. Dzień dobry.
Witam.
Dzień dobry.
Żegnam.
Słucham?
70 16. Przypominam O oczekującej na pana osobie na komendzie.
Dlaczego?
Czemu masz kamizelkę policyjną? Ale ci śmieszni agenci kurwa.
Dobra, nieważne, nie było tego.
O co? Jak chcę agenci?
Idę.
Przepraszam bardzo, a mogę pana numer odznaki?
Ta, 16. Co zgłosisz szefowi, że co? Powiedziałem, że jesteś śmiesznym agentem? Mogę to przy nim powiedzieć.
A to ja powiedziałem.
Nie, ja to powiedziałem. Idź, zgłoś szefowi. 16, Apollo Luz, sierżant. Chcesz zacząć oznakę?
Was nie obrażamy, wiesz, więc mogliście nas obrażać.
Patrz. Tak, się świeci ładnie. Pozdro.
No i zgaszony chłop.
Siema, z tej strony Bob. Witam was na kolejnym Insta Story.
To nie jest śmieszne.
Sasza siadła tył naprzód na rower i najechała sobie włosy, chyba wkręciła w szprychy. Powinienem jej pomóc, ale wiecie, social media są najważniejsze. Zostawcie łapkę w górę, jeśli chcecie zobaczyć Saszę uprawiającą inne sporty. Jedzie! Widzieliście to? Pojechała, dobra. Trzymajcie się, cześć, czaty.
Łapy, łapy podnosić do góry.
Poddaję się. Odłóż broń, odłóż broń, odłóż broń.
Przejmijcie go. Drugi wyszedł. Aha.
Poddaj się. Rzuć broń.
Poddaję się. Odłóż broń, odłóż broń, odłóż tą broń.
Ręce podnosicie.
Stój, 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 stój. No, puść na ziemię, puść na ziemię.
Jeden poleciał na południe.
Plecamy.
Stój! Dlaczego wyciągnąłeś na mnie broń?
Vanessa krzyczy, chyba ma okres.
Mechanicznie zgłoszę do straży pożarnej.
Zgłaszam.
Vanessa, pod tobą są dwie osoby na parkingu.
Czy ja mi widzę?
Na dachu jest tam.
Leży z dachu, leży, leży.
Witam panią bardzo serdecznie. Chce pani kupić coś ciekawego dla syneczka? Będzie zadowolony. Obiecuję pani. Nie? Rozumiem. W porządku.
Się zabić nie innych. Widzicie, chcieliście CK, załatwiłam wam 5, a nie jedno. Powiecie mi, że nie jestem bogiem CK.
Na tę lokalizację i dlatego wszystko nam tam przeniosło. Na Philboxa, mieli to naprawić. O Jezu!
Ała! Co? O!
Co się dzieje?
Proszę, proszę.
Miejsca nie mam w samochodzie.
A, zjedźcie na pobocze.
Dobra. Dlaczego? No ja coś siedzę w bagażniku, miejsca nie ma, no czego nie rozumiem.
Z wozu, z wozu, z wozu, z wozu, z wozu, z wozu, z wozu!
pewny? Jesteś pewny?
Rzuć tą broń! Rzuć tą broń.
Podnoś ręce i się nie ruszasz. Bierzemy radiowóz, jedziemy radiowozem, jedź. Zostawiamy zakładników. Wsiadaj, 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 wsiadaj.
Jak? Siema. Ale miałem farto, że w kamizelkę dostałem. O choli.
Ja też dostałem w kamzę.
A
mnie drasnęła jedna, no, bo chłop tam na dole siedział.
Czego nie można powiedzieć o Vanessie?
No bo to jest auto za 800 tysięcy?
O!
No sprawdziłem. No, także widzicie. Ja mu powiedziałem od razu, ja nie będę ściemniał, że co mówię. Ty, żeby mnie dorwać, to będziesz potrzebował przynajmniej ze 20.
No już jesteś.
Ej, ale to nawet śmieszne nie było.
Bezpieczne miejsce.
Ciekawe, jak to dostrzelił, ty. Nie no, to akurat nie jest śmieszne, no. Ja rozumiem wszystko, powiem wam, ale no... No nie, no takie rzeczy to nie powinny być, no.
Wybronię się ich boję strasznie.
Chodź robię na chwilę, chodź, chodź.
Kurwa, tak obywateli słuchają.
Ty, co robimy? Nikt nie celuje do nich. Ty.
Wchodzimy w to, wchodzimy w to.
128, prosimy szybkie 7 8 tego jubilera. Dobra.
Zamknij się zakładnicy. Proszę.
O! Łapy, łapy, łapy! Ręce!
Halo. Halo, co to ma być?
Fire, jubiler.
Fire, fire. Coś tu.
Nie to. Tu trzeba z dalsza lądować. Nie! Nie dało się już lecieć, paliwo się skończyło chyba.
Przytkany jesteś?
Kto przytkany?
O, ty! <laughs> Jest! Halo!
Halo?
Kto to jest?
Dobra, numer odznaki 146, Mark Ragucci. Masz prawo zachować milczenie, panowie. Macie prawo do telefonu i wszystko. Wiecie, o co chodzi.
Wiemy, o co chodzi.
Dobra, macie prawo zachować milczenie, wszystko, co powiecie, może i będzie użyte przeciwko wam w sądzie. Macie prawo do adwokata. Jeżeli na niego was nie stać, zostanie on wam przydzielony z urzędu. Spokojnie, będzie wszystko wyjaśnione na komendzie. Zrozumieliście prawa, jakie wam przysługują?
Zrozumieliśmy.
To dobrze.
Będziemy rozumieć, szefie.
A czemu przytkany?
Klafonik.
Klafonix, halo.
Utknąłem. Nie, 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 nie. Dobra, szybko. SMS. O! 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 Nie! Nie! Nie!
Zatrzymaj się, śledzi.
Co? Co to się stało? Ej! Gościu.
Ale głupio wyszło. Boli mnie to.
Dobra, to w takim razie jesteśmy na... A może jakąś wizytówkę, coś?
Pewnie już daję. Masz może, bo ja zapomniałem z biura wziąć.
Oczywiście.
O, do pani będę miał wizytówkę. A mogę prywatnie też się odezwać?
Nie.
Niestety pan prywatnie nie może się odezwać do pani.
Dobra, dzięki, miłego. Essa.
Kto to tam strzela z nich? No nie. Kinia, weź go, daj mu 24.
No ja tobie w plecy, koleżanko, walnąłem, sorka.
Ta koleżanka mi chyba.
Typowi event zepsuli, no.
No było blisko, panowie, było blisko.
To Nitro?
Tam, to tak naprawdę się przykampili.
Czemu?
Trzeba było, wiesz co, poczekać się, jeszcze przyczekać.
Ale już tutaj powinno być ta nagroda, no.
No mam Nie?
To Nitro musiał mieć powód. Czemu on wszystkim psuje rozgrywkę? No co on?
O, pięknie, pięknie.
Kapnij mu się.
Nie mogę wyjść, bo kolano mnie boli. O, teraz. O Jezu, jak mnie boli noga. Au, jak boli. Straszny, odczuwam straszny ból nogi. Nie mogę wytrzymać. Rany boskie.
No i szeroko,
Boże.
Na spokojnie, panie napastniku, na spokojnie.
Do mnie.
Dobra. Na spokojnie, bez nerwów. Nie strzela pan do mnie, nie strzela pan, ja się proszę pana boję, nie strzela pan do mnie.
Co masz dla mnie, misiaku?
No nie wiem, pieniądze mam w portfelu, jak pan chce, to niech sobie pan weźmie.
Go.
A mnie pan puści. Jezus Maria, proszę pana.
Łapy, łapy, łapy! We dwóch łapy! A! Do góry, do góry łapy! A! Pomożemy ci zaraz.
Zachowałeś się bardzo nieładnie. Bardzo mi się to nie spodobało.
Że naplułeś na mojego serdecznego przyjaciela.
Przykro mi, ale on na mnie też napluł.
Wiesz dlaczego?
To, że ja na ciebie mogę, nie znaczy, że ty możesz na mnie, frajerze.
Dokładnie.
Co widzisz? Mogę. O, co teraz?
Możesz. Dalej jesteś pewny, że możesz. Tak?
Chyba zrobił robotę za nas.
Zróbcie mi szota czat.
No i teraz już można. No elo. Co tam?
Elo.
Sfory, sfory, wysiadaj, wysiadaj! Leży jeden chyba. Biorę jednego, biorę jednego. Po co ci to było?
G-klasą ich.
Biorę jednego.
Weźcie G-klasą. Dobra, do G-klasy. Dawaj z nim do G-klasy.